Yo, siemano, z tej strony Wojturno i Mykusia 700. Dzisiaj będzie taki pierwszy film wstępowy i powiem dzisiaj wam, co będę nagrywał na tym kanale. I bez przedłużenia zapraszam was do oglądania. Dobra, skoro mówiłem wam na wstępie, i nadal jest wstęp, co będę nagrywał. I właśnie, będę nagrywał to po pierwsze Grow a Garden. To jest bardzo taka fajna gierka. I to sprawia mi przyjemność. Tak samo jak Brawl Stars. Brawl Stars też jest taką fajną gierką. I zapraszam, dodaję do znajomych, robię 1v1. Na TikToku wstawiam 1v1. Na YouTube będę wstawiał takie podobne shortsy, ale będę częściej wstawiał filmy. Prawda? No, tak jak mówiłem, bardzo lubię Grow a Garden i Brawl Stars. Tak. No to teraz już będzie na tyle. To już jest na tyle. Nara.